Ktoś zostawił mój telefon, kogoś z domu wygoniłem i mi telefon zginął.
Tak?
I znalazłem tą umowę, że tam jest mój telefon, tak? No to...
Ty znalazłeś tą umowę? Gdzie?
Tak, u niej. U niej poszedłem po prostu do niej, bo mi telefon zginął.
Czyli znacie się.
No tak, znam ją. I wiem, że mi telefon bucha, bo ją wygoniłem z domu.
Aha. Czyli jesteście razem.
Nie jesteśmy. Po prostu znamy się, okej?
Mhm.
No. Znalazłem u niej y, umowę, a nie mogłem znaleźć telefonu.
No.
A znalazłem Samsung A pięćdziesiąt jeden. Patrzę, wasza ulica, wasz Lombard, no mówię, no to idę y, zapytać, czy taka, y, czy taka sytuacja w ogóle była, tak? Czy ona w ogóle zostawiła mój telefon?
No była przecież z takim telefonem.
No, no to widzisz, no to, no to no, to chyba sobie nie zmyśliłem, że telefon mi zginął, tak? Z kartą S I M podejrzewam, ze wszystkim jest.
No, ja nie wiem.
Może to był jej telefon.
Teraz ty przychodzisz, mówisz, że to jest twój.
Nie, to nie, to jest mój telefon. Nie, to jest mój telefon.
A skąd ona znała kod blokady?
Byliśmy razem.
A, to czyli jednak.
Byliśmy razem, tak?
To nie możesz sobie tego razem...
No, no, no nie, ja ją po prostu pogoniłem z domu.
Wyjaśnisz?
I jak ona się wyprowadzała, to zabrała wszystko. Wszystko włącznie z moim telefonem.
Aha.
Nie wiem, co ona nie chce, żebym utrzymywał kontakt z byłą kobietą, co mam dziecko?
Ale to co, ja teraz mam ci dać ten telefon za darmo?
No nie, nie.
Czy jak?
Po prostu ja chcę tylko się zapytać, czy to była taka sytuacja, czy tutaj jest mój, czy, czy jest mój telefon tutaj?
No masz umowę, no wszystko jest, tak?
Umowę masz, wszystko jest, tak?
Czyli telefon mój tutaj jest.
Dogadaj się z nią i...
Dobrze, to czyli teraz tak, jak mój telefon tutaj jest, to ja mogę iść na policję, powiedzieć, że ona mi ukradła telefon, za, z-, zastawiła go tutaj, nie wiem, zastawiła, sprzedała i z policją tu przyjść, tak?
Możesz, no.
No dobra, no i to wszystko, co chciałem wiedzieć. Dziękuję.
Uratowałem takie coś przed śmietnikiem, nie? Od szefa.
Co?
Działa. Takie coś. Mówi, chcesz zabieraj, chcesz to wyrzuć. Ile byś dał mi za... No tak, przede wszystkim działa.
A to jest ten, o Jezu. Pff, hoverboard.
Nie wiem, no.
No.
Ja to nic nie znam, bo chciał do kosza wyrzucić. Działa wszystko, nie?
Bo to już niemodne jest, wiesz?
Ale nie, bo się patrzyłem, mówi, że ten to.
Taka weszła nowość, ludzie pojeździli trochę i zrezygnowali z tego, nie?
Już działa.
Ale pięć dych mogę dać.
No, czekaj.
Nawet się obraca. Weź, bo porysujesz blat.
Sorry.
Weź, daj to.
Co?
Wyłącz, wyłącz, bo ona będzie się ten uruchamiać, jak będziesz ją.
O kurde.
No.
Nie wiem, niepotrzebne mi to. Sorry.
Zobaczymy. Może ją rozkalibrowałeś właśnie.
To ja stanąłem na tym domu, na, na tym, to prawe ściany, kurde.
Żebym się nie wyjął.
Ja jeszcze nie jeździłem, bo nie, nie umiem. Działa? Działa.
No, działa, działa.
To, to drugą godzinę jeszcze miałem malować dzisiaj. A, to ile to pomalować tam godzinę? Dwa razy przy, przyjadę i ta, taśmy podrywam. Powiedz mi ten, a Damian, masz ten? Yy, ładowarkę grubą do telefonów? Do sprzedania?
Grubą?
No, taką do Nokii trzydzieści dziesięć.
Nie.
Kurde, bo mam trzy, trzy Nokia trzydzieści dziesięć, wiesz? I ładowarki nie mam. I nie mogę znaleźć nigdzie. Znalazłem tylko pewnie, no teraz nie mam czasu na latanie.
H B zero jeden zero cztery M.
Tak, najlepsza była gra ta G T A Vice City. Nie, ta pierwsza, to, to, to chyba druga, trzecia wersja.
No, no.
To, to najlepsze były.
No, no biorąc pod uwagę ten stan i to, że to ciężko się sprzedaje, to naprawdę pięć dych by było.
No. No. Dobra, jestem pierwszy. A masz dowód?
Bez?
Co?
Bez dowodu?
Nie, bo ja mam dowód w domu yy, już nieaktualny, a po drugie pęknięty, to ja nie brałem. Mówię, bo... A, to ładowarkę masz.
Y, a masz M obywatela czy coś?
Co to jest?
No na telefonie dowód.
Aplikacja z dowodem. Nie mam takich rzeczy.
Jak?
Aplikacja, nie?
Nie mam, nie mam.
No.
No po co komu to potrzebne?
A cię do kosza wyrzucić, nie? Mówię, da, oddaj mi to, może dam jakąś radę jeszcze.
A widzisz, to zamiast do kosza to masz pięć dyszek. I za hoverboardzik.
Dobra.
Proszę bardzo.
Wszystko?
Wszystko.
Dzięki.
Dowód oddałeś?
Dzięki również. Na razie.
Dowód?
Oddałem ci.
Oddałeś?
No musiałem, bo nie mam go tu. Chyba że Kamil wziął.
Ja nie brałem. A.
Dobra, jest.
Dobra, na razie.
No nara. Co na sprzedaż?
Na sprzedaż, no i tu mam dowód zakupu plus to ubezpieczenie ekstra z Wagasu do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Pokaż.
Jeśli byłbyś też zainteresowany, to mam mikrofalówkę.
Dobra, to dawaj to mikrofalówkę od razu też, a ja sobie zobaczę ten, nie? Tylko kurczę, widzisz, jak one są używane, to tracą strasznie na wartości, nie?
Ja wiem, teraz chyba w ogóle wyszły jakieś nowe, te Pro trzy, Buds, coś takiego.
Trójki są już?
No, reklamują je, ale w ogóle nie rozumiem fenomenu tych budsów. O wiele lepsze są takie douszne jak dla mnie. Kupiłem to na siłownię, te słuchaweczki, ale więc dłużej leżały niż, niż służyły. A, tak, ona też jest tam ubezpieczona. To są te pierdoły, które sprzedają zawsze.
To już jest po ubezpieczeniu, wiesz? Bo koniec okresu ubezpieczenia był do września tego roku.
Aha. A to nawet nie zwróciłem uwagi.
To tego nie trzeba w sumie. No, trzymaj.
Ona jest troszkę zakurzona, bo ona stała. Ja teraz mieszkam, wcześniej w akademiku mieszkałem, to niezbędna rzecz dla studenta, kuchenka mikrofalowa.
No. No pewnie.
No, ale teraz mam taką, że tak powiem, ogólną i ta leży na półce. Tak się też kurzy. A z Opola przyjechałem, dzisiaj wsiadłem o ósmej rano.
Ale to specjalnie tu nie.
Specjalnie tu, bo dzisiaj mam urodziny i chciałem sobie zrobić prezent. Mówię, zobaczę, jak to będzie, albo Damian, albo Kuba.
No kurwa, wariat.
No, ty jeszcze mi na Wrocławiu opona strzeliła w tym samochodzie, a małym Fiatem przyjechałem.
<laughs>
To jest hit.
Co ty gadasz?
No patrz. Masz totalnie rozwaloną i ten drut mi rozwalił cały ten, całe, całe to nadkole. To nadkole mnie boli, bo wiesz, ja sobie oponę nową założyłem, nie? Spoko, ale ja mam taką lalę, wiesz, taką ładną, wmalowanego mam tego Fiata i to mnie najbardziej boli, bo ta sprężyna, nie, nie sprężyna, tylko drut, on tutaj walił mi po tej, po tej karoserii. Jest taki. No ale to jest właśnie od, to jest porysowane.
To jest brudne, czy to jest od tego?
Ten, no, bo to sto dziesięć jechałem, nie?
Co ty gadasz?
I wiesz, to jest wszystko niestety do polerki.
O Jezu.
No to wiesz, chwila, moment, nie?
Ale to gdzie? Na ekspresówce, czy gdzie?
Na czwórce za Wrocławiem. Bo ja do ciebie jechałem od, jedziesz na Wrocław, później za Wrocław i później sobie już na S trzy wlatujesz, nie?
No. I co, na coś wleciałeś, czy po prostu sama z siebie jebła?
Wiesz co, nie wiem, nagle zaczęło telepać, tylko się zdążyłem, tam są takie zatoczki za Wrocławiem, już nie masz takiego pasa awaryjnego.
No.
No i patrzę, mówię, kurcz. No ale...
Ja pierdzielę.
No...
Ale co, y, nie było tak, że cię rzuciło na bok, czy coś?
Poczułem takie lekkie ten, lekkie, lekkie rzucenie.
Tak? Ale jechałeś prosto i hamowałeś po prostu, tak?
Wiesz co, jechałem prosto i tak lekko mi dupa, że tak powiem, zarzuciła i takie tu, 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 tu. No i się doturlałem do tej zatoczki.
O Jezu, ty, to dobrze, że cię nie rzuciło na bok, czy coś.
Całą Polskę zjeździliśmy ostatnio. Jeszcze w tym miesiącu byłem w Gdańsku nim. Stówką pyrkasz po całej autostradzie, z tirami się ścigasz. Wszyscy też wiesz, patrzą jak na wariata, to to w ogóle jedzie. Bo nie sposób drugiego takiego na autostradzie spotkać.
trzysta sześćdziesiąt dziewięć, trzysta sześćdziesiąt dziewięć.
No, sporo.
No taka ładna, zadbana jest, nie?
Ładna, tylko zakurzona, bo mówię, bo ona stała parę miesięcy, bo ja się przeprowadziłem, ja studia skończyłem.
Nie śmierci.
Bo ja pokrywki używałem do wszystkiego.
Jak?
Pokrywki takie, że nic, nic nie grzałem bez No, bez, nawet nie brałem jej, bo to...
A są takie plastikowe, no. Fajne, bo to jak się rozbryzguje, to nie na ten, tylko na tą pokrywkę umyjesz i git, nie?
No i zarąbista sprawa, bo mówię, nie ma szans, żeby ten coś ci się rozbrysnęło i ona tak...
Dobry, dobry.
Od kiedy ją kupiłem dwa lata, to w zasadzie nieczyszczona w środku nic, bo nie było potrzeby.
Dobra, patrzę te słuchaweczki.
Ale nie rozumiem fenomenu tych słuchaweczek. To w ogóle nie ma tej jakości dźwięku. W sensie, jak coś chcesz głośno posłuchać. Chociaż może ja słucham z muzyki z YouTube'a, to tam różne nagrania się pojawiają w sensie jakościowo, ale jednak takie nałożone na uszy to jest jednak...
Bo te chyba trzeba dosyć mocno wcisnąć do tych uszu, wiesz?
Mhm.
A nie każdemu do ucha pasują, szczerze mówiąc.
No możliwe, że mi to nie pasowały właśnie, bo na siłownię...
No, bo jak, jak je wdusisz tu, to będziesz słyszał tak, wiesz. Jakby to grało jak jakaś zabawka, nie? A dopiero jak wetniesz tam głębiej, to wtedy słychać ten bas i wszystko, nie?
Mhm. Jednak...
No, i używane od stu siedemdziesięciu pięciu złotych.
Mm, te słuchaweczki, tak?
No, dwieście, dwieście, dwieście pięćdziesiąt.
No, tak czy siak, chcę się ich, chcę się ich pozbyć.
To chyba byśmy zrobili tak. sto trzydzieści i siedem dych.
No i pasuje.
Pasuje? Dobra. Daj dowód.
Hejka.
Odwieczny, odwieczny problem.
Zastaw?
Zastaw.
A dawno ci nie było, co?
No, w szpitalu byłem.
Na co?
Nóżki, zakrzepica. Pukanie żył.
Co ty?
No, no bo miałem miażdżycę po wypadku w sumie i jakaś zakrzepica się zrobiła.
Naprawdę?
No. Synowa mnie teraz wzięła w sumie praktycznie na wszystkich świętych do siebie, do Zielonej Góry. No i dzisiaj przyjechałem. No ale co jak jestem spłukany, także to jest nie do wiary.
Ile potrzebujesz?
No jak zwykle sto dwadzieścia.
Dobrze.
Chyba że dostanę więcej, bo dwudziestego drugiego mam pieniążki, także u was kupiony, nie? Tylko futerał kupiłem jeszcze do tego dodatkowo. A ten mały jeszcze jest na gwarancji. On ma trzy miesiące, bo moja, moja panna w sumie miała zepsuty telefon w sumie.
sto dwadzieścia może być.
Dobra, no to ja zawsze tyle brałem, nie? Jak jestem chory, to jest nie do wiary. Zimno.
Chory?
No chory, no, kapie mi z nosa, nie?
O, tak jakbyś kaszlał, to tam, dobra? To się zarażę, zaraz też będę chory.
No nie, nie kaszlę, nie kaszlę, tylko mi kapie z nosa, nie?
Dobra.
Nie to, że tam mi coś jest, czy to, czy tamto, tylko gdzieś albo przeziębiony. To teraz tak niecie, nieciekawie ostatnio było. A wy nie odbieracie telefonów. Ja do was wczoraj dzwoniłem, przedwczoraj dzwoniłem.
Bo wczoraj wrzuciłem odcinek, wiesz, i są takie auta na sprzedaż.
Aha.
Volkswagen. I co dwie minuty ktoś dzwoni, nie?
Aha.
No ja bym nie, nie, nie mógłbym normalnie pracować, jakbym odbierał te telefony.
No bo co, co zadzwonię, to zawsze, wiesz, chcesz kupić, sprzedać to, tamto, inne historie.
No ja tam nagrałem taką pocztę głosową, że w razie czego, jak właśnie dzwoni klient taki, który coś tutaj tego, żeby napisał es em es a, po prostu wtedy ja oddzwonię, nie?
O. Ja.
No tak to nie ma sensu. Jakaś tam lodówka turystyczna była pokazana wczoraj, nie?
Tak.
pięćdziesiąt tysięcy wiadomości, es em esów, maili, wszędzie wszystkiego, a ona się już dawno sprzedała, nie?
Tak, tak, tak. No to jed, jeden by musiał... Tak, zupełnie. A jeden by musiał siedzieć i odbierać tylko tele, telefony, nie?
No tak, tak.
Jak, jak na poczcie. Powiem ci tak. Ja nie, ja nie umiem pisać w sumie es em esów.
Hej, autograf. Tak?
Nie. Musiałbym mieć dość silne, bardzo mocne okulary. Jak założę silne, mocne okulary, to mi oczy znowu bolą.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. Wszystkie są rozłożone w sumie. One są, nie ma karty w SIM, ani to, ani tamto, także dzwonić na to nie będą.
Myślałem, że pana spotkam.
Ja?
Znaczy, my się nie znamy, ale oglądam... Yy, tak.
Odcinki?
Yy. <laughs>
O Jezus. Trochę mi ostatnio nie było, bo byłem trochę w szpitalu.
Nie, to niedawno dopiero z Holandii przyjechałem, ale oglądam w Holandii.
O.
Właśnie Lombard tutaj i <laughs> pana non stop widzę. <laughs>
No, no bo życie na kredycie. Ja...
Ostat, ostatnio, kiedy, no nie wiem to kiedy to było nawet te filmiki, ale pan jeździł tutaj takiego tam y, z kierowcą, co przewoził.
Tak.
Pokazywał gdzie, co, jak, jakie sklepy.
Ja.
<laughs>
No nie jest za ciekawie, no. Wiecznie kasy brakuje, wiecznie, a życie drogie.
Tak jest.
Życie drogie, a to ani do roboty iść, ani nic. Ja po wypadku miałem w sumie miażdżycę, teraz się zakrzepica w nogi wtrzaskała. Oj, moja panna dzwoni, ale to nie teraz.
A, znowu panna.
Tak, znowuż.
<laughs>
Ja tych panien mam tyle, że to jest nie do wiary. Żeby tylko...
Wiemy, wiemy.
Oglądam, słyszałem.
Tylko żeby miał zdrowie. Teraz tak, popatrz mi na ten łańcuch, bo nie wiem, czy on tam...
A jeszcze ten łańcuch pan ma?
No jeszcze!
O Jezus.
Tylko zastawiony. A tu jest wszystko, teraz byłem w szpitalu i nie wiem, jak to wszystko wygląda, bo miałem mieć do listopada, ale tylko nie wiem do którego.
Do drugiego listopada był, wrzuciliśmy go na magazyn w sumie.
No to przedłużę go do... Bo...
Przedłużyć, tak?
Tak, masz tutaj. Nie wiem, ile to będzie. Żeby mi nie przepadł, bo to jest...
No, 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 trzydzieści, pięćdziesiąt złotych.
Proszę bardzo.
<laughs> Ale setki braknie panu.
A!
Bo widzę, że adrenalina już jest.
Ja.
<laughs>
A dobrze, że jeszcze te panny o mnie dbają, bo tak to to była lipa.
Dobra, daj autograf. To będzie wszystko?
Tak, na razie wszystko. Popodpisywane fajnie, elegancko. Miłego dnia wszystkim życzę, do widzenia.
No, dzięki wzajemnie.
No, hej.
<laughs>
Ze złota to tylko to, co widać.
Tak, wszystko wystawione. E, tu masz jeszcze łańcuch złoty.
No, ile on kosztuje?
trzynaście i pół tysiąca.
Okej. I to jest pięć osiem pięć? Nie.
Tak.
Okej.
A tak mniej więcej ile byś chciał za wszystko? Nie wiesz?
Nie wiem.
Ta jest od czterdziestu dziewięciu złotych jakoś, więc by było dwie dyszki.
No. Spoko.
Ta też jest od czterdziestu dziewięciu, więc tak samo, nie?
No.
O, God of War. Trzyma cenę jeszcze?
Zobaczymy.
No, God of War jest od stu sześćdziesięciu złotych, stu pięćdziesięciu jakoś, więc byłoby osiem tych tutaj.
Spoko.
To chyba będzie tanie, co?
Może być, bo to ten Battlefield to tak jak z Fifą. Nie wiem, czy nawet za dwadzieścia złotych będzie.
trzydzieści dziewięć.
No.
No dobra, to też dwie dyszki niech będzie.
To też powinno być tanie.
Assassin's Creed Valhalla. No ciekawe. Wydaje mi się, że to będzie trzymać cenę. Ale tylko mi się wydaje.
Może być, że nie, bo też tam chyba jest za darmo do ściągnięcia u nich, jak się ma ten pas PlayStation.
Tak?
Więc może być, no, tanio.
No dobra, no. Niektórzy lubią pudełkowe wersje, wiesz.
No.
Zawsze później mogą odsprzedać, chociaż wydaje mi się, że coraz mniej to popularne jest, nie?
No.
Zwłaszcza, że już nawet wyszły konsole te bez napędów, nie?
No, to prawda. A teraz widziałem, jest w ogóle szał, bo wypuścili te konsole bez napędów, ale teraz też na TikToku widziałem, że ktoś sprzedaje.
To już w ogóle.
Osobno napędy można kupić sobie do nich i podłączyć. Do tych beznapędowców, no.
Tak?
Odpinasz tylko tą osłonę boczną i podpinasz sobie napędy. One chyba po siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych teraz są.
Mhm. Mhm. Valhalla też od pięciu, sześciu dych.
No, tak myślałem.
Powerbank. No, ten powerbank też może być dwie dychy.
Spoko.
I projektor.
Jak go włączysz, bym musiał tylko zobaczyć, ile tam godzin jest wylatanych, bo ja już nawet nie pamiętam. Czy jest ćwiartka wylatana, czy, czy trochę więcej ponad ćwiartka.
To LEDowy czy lampowy jeszcze?
Eee, laserowy. Bo ja go specjalnie pod granie kupiłem, jak wyjeżdżałem za granicę.
Nóżki są wysuwane tam, jakbyś chciał, do ustawiania kątu.
Na Allegro to tylko pilot po nim został.
Mhm.
Jakiś starszy model chyba, co?
No mówię, to trzy lata temu było kupowane gdzieś.
A to nie taki stary.
No.
Ale używany czy nowy kupowałeś?
Nowy, nowy.
I ile dawałeś wtedy?
Nowy. Koło trójki.
Dobra, mam dziewięćset pięćdziesiąt, tysiąc, tysiąc, tysiąc sto, tysiąc sto, tysiąc dwieście. dwa tysiące dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty drugi, dziewiętnasty, dziewiętnasty. Dosyć stare są te aukcje.
To powiedz tyle, ile byłoby ci dobrze i z tym.
Ja myślę o sześciu stówkach.
Spoko.
Jeszcze zobaczę cenę od najnowszego.
Tak, żeby tobie było jak najlepiej i tyle.
No najnowszy się sprzedał w dwa tysiące dwudziestym drugim roku za tysiąc sto. Jeszcze zobaczymy tą, tą całą żywotność jego, nie?
No, spoko.
Czas pracy lampy dwieście pięćdziesiąt godzin.
No mówię, to mało było.
W normalnym trybie i w Eco sześćdziesiąt godzin. To jest trzysta godzin tylko.
No.
Dobra, to zrobimy siedem stówek.
Okej. I co, to już strzelanie się znudziło?
Polowało się, ale przez pięćdziesiąt lat, a teraz już zdrowie nie pozwala.
No.
I chcę się wyzbyć tego, nie wiem, wycenilibyśmy, czy nie bardzo.
Myślę, że spoko.
Bo broń jest bardzo dobra. Nie tam żadne gówno ruskie, czy tam czeskie, tylko normalnie broń. Belgijski luneta też. A kurde, by chcieli, żeby za darmo ją najlepiej puścić.
No. Tak zawsze. <clears throat> Wszyscy chcą.
Także nie, nie, nie typową sprawę, Damian. No.
Broni jeszcze nie wycenialiście.
Wiem, nie, nie, nie.
Chyba nawet bym nie mógł przyjąć, wiesz?
No.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć.
Doprowadzimy do jakiego wybuchu i
Proszę bardzo.
No. A jeszcze coś zbieracie kasę na, na tą dziewczynę, czy nie?
Zbieramy, no.
Zbieracie?
jestem na etapie wyceny.
To, to dla niej? No. A może za resztę coś ze złota kupię. Za siedemset macie.
Ja wiem, proszę pana, bo nie, ja mam też ten używany jeszcze trochę ciekam, nie?
Dobrze.
Ja akurat się pozbędę.
O Jezu, bez okularów. Ale dobra, spróbujemy. pięćset, tak?
pięćset dwa.
O.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Dzięki również.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.
pięćdziesiąt osiem.